Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie pierwszego dnia 27. tygodnia Mistrzostw Harpaganów przy blasku zachodzącego słońca. Ruszamy, ponieważ jest ostatni dzień czerwca, a to oznacza, że pół roku Mistrzostw Harpaganów właśnie dziś dobiegnie końca. Au. Witajcie drugiego dnia 27. tygodnia Mistrzostw Harpaganów. No, z dniem dzisiejszym rozpoczyna się drugie półrocze 2025 roku, a więc nie możemy próżnować. Wakacje trwają, a to oznacza, że przy okazji trzeba też ładować kolejne kilometry. Au! Witajcie trzeciego dnia 27 tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Nieco sobie zmieniliśmy trasę przejściową. Tędy jeszcze nie szliśmy, więc co? Ruszamy na kolejne kilometry. Lecimy, nie śpimy. Au! Witajcie czwartego dnia 27 tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Bardzo upalnego dnia, ponad 30-stopniowego dnia, ale krótki trekking trzeba zrobić, żeby kilometry zarobić. Au! Po, proszę Państwa, meczu towarzyskim w minilidze i po ostatnim dniu pierwszego tygodnia lata w mieście. Idziemy piątego dnia 27 tygodnia Mistrzostw Harpaganów na kolejny trekking. Nawet jak się nie chce, nawet jak wszystko boli, nawet jak nie ma się siły, trzeba lecieć, nie spać i robić kilometry. Au! Kolejny, proszę Państwa, dzień 27 tygodnia Mistrzostw Harpaganów to dzień szósty. A więc kolejne kilometry trzeba wbić, żeby dzień był udany. Au! Witajcie na dłuższym dość trekkingu siódmego dnia 27 tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.